Panie ministrze, ja mam jeszcze takie pytanie o linię kolejową, y, y, połączenie kolejowe do Białowieży. Y, bo mamy, kiedyś istniało w ogóle takie połączenie, pociąg do Hajnówki. Y, z tego co patrzyłem, y, na przykład połączenie do Zakopanego z Warszawy, najszybsze, zajmuje około pięciu godzin. Jest to duża odległość, y, znacznie większa niż tam trzysta kilometrów z Warszawy do Białowieży czy do Hajnówki, a nie ma tego bezpośredniego połączenia. Chodzi o to, że turyści na przykład zachodni, czy, czy nawet którzy wysiadają z Okęcia, no mogliby z tego wtedy skorzystać, prawda? Zakopane odwiedza półtora miliona turystów, Białowieży tylko dwieście tysięcy rocznie, jak się okazuje właśnie z tego powodu, że nie mają jak dojechać po prostu. Czy na przykład, bo wiem, że samorząd też niezbyt chętnie ten ostatni odcinek, czy, czy jakieś plany tutaj na przykład, czy pan słyszał o jakimś połączeniu właśnie, o jakichś możliwościach rozwoju, czy, czy uruchomienia takiego bezpośredniego połączenia kolejowego Warszawa-Hajnówka, Warszawa-Białowieża pod kątem turystyki?
Nie zakładamy, nie zakładamy w naszych, w naszych planach przyjętych, przyjętych w komitecie sterującym rozwiązań, rozwiązań tego, rozwią-, rozwiązań tego rodza-, rozwiązań tego rodzaju.
Mhm. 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 Mhm.
Natomiast to, to, co, to, co chciałbym podkreślić, że to rozwój kolei, rozwój kolei w Rzeczpospolitej, rozwój kolei w Rzeczpospolitej i pchnięcie tego inwestycyjnego wysiłku właśnie w stronę rozbudowy sieci kolejowej, zapewnienie mieszkańcom, zapewnienie mieszkańcom Rzeczpospolitej możliwości podróżowania koleją, stworzenie tego jako, stworzenie, bo to tak naprawdę jest naszym głównym celem, stworzenie z kolei atrakcyjnej alternatywy dla podróży samochodem, daje, stwarza możliwości,
Mhm. Przyciągnie pewnie pasażerów do tych połączeń, rozumiem, tak?
stwarza możliwości przyciągnięcia, przyciągnięcia pasażerów do połączeń kolejowych, dlatego że to Biały, tak, tutaj Białystok, Białystok jest też bardzo dobrym, bardzo dobrym przykładem, jest bardzo dobrym przykładem dla, rozwią-, roz-, dla rozwiązań, w których e, inwestycje, inwestycje kolejowe są w stanie bardzo przybliżyć, przybliżyć go, e, przybliżyć go do centrum.
Mhm. I oczywiście, bo te, te same połączenia, tak, obsługują też ruch lokalny, tak. Białystok, Bielsk Podlaski, Białystok, Hajnówka. Mhm. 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 Do świata. Ostatnie pytanie, bo jest też projekt właśnie budowy lotniska regionalnego w okolicach Michałowa. To jest właśnie lotnisko, które mogłoby obsługiwać Puszczę Białowieską. Czy są jakieś szanse w ogóle, bo wiem, że fundusze unijne się skończyły. Prezydent Białegostoku zbudował ten taki krótki pas na terenie miasta. Zdaniem wielu agencji, agentów nieruchomości, gdyby sprzedać te tereny dla firm, wydzierżawić je, można by pozyskać kilkaset milionów złotych ze sprzedaży i poza miastem zbudować lotnisko z prawdziwego zdarzenia. Czy pan słyszał w ogóle o tym pomyśle? Jak pan się do tego odnosi?
Tak, tak, słyszałem. Znaczy musimy, z jednej rzeczy musimy sobie zdać sprawę, że decyzja Unii Europejskiej o wycofaniu się z finansowania lotnisk nie do końca konsekwentna, ponieważ na przykład inwestycje w bezpieczeństwo na lotniskach wciąż są, wciąż mogą być pokrywane z funduszy unijnych, ale inwestycje, inwestycja, inwestycje w Lotnis, lotniska muszą być zyskowne.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
To jest, to jest brutalne, więc wszystko zależy od mocnego biznesplanu.
Tak. Mm, O tym żeśmy przeliczali, tak. Powyżej miliona pasażerów, rentowność, tak.
I tutaj kolejnym, i tutaj przy każdej inwestycji lotniskowej e, no trzeba mieć nie tylko głowę w chmurach, ale też stać twardo na ziemi, to trzeba mieć bardzo mocno policzony biznesplan, ponieważ drugim ryzykiem, które wiąże się z każdą inwestycją lotniskową i oczywiście mierzyliśmy się tym przy Centralnym Porcie Komunikacyjnym, tak.
Mhm, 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 mhm,
To jest kwestia ryzyka pomocy publicznej.
mhm,
Czyli że środki publiczne, które byłyby, które byłyby zainwestowane, jeżeli nie są oparte na mocnym biznesplanie, jest ryzyko, że na poziomie unijnym zostaną uznane za pomoc publiczną i mamy tutaj już przypadki jak w Gdyni, portu lotniczego w Gdyni, gdzie pieniądze się znalazły, pieniądze zostały przeznaczone na budowę portu, ale Unia Europejska każe, Unia, na poziomie Unii Europejskiej zapadła decyzja, to byłoby zakłócenie rynku, rynku, to byłaby pomoc publiczna.
mhm, mhm, tak. Mhm, mhm.
Tak więc w tym zakresie, w tym zakresie jest to jedno, jest to jedno z wyzwań takich,
Musi to być uzasadnione ekonomicznie, na przykład ilością turystów, przynajmniej milionem pewnie rocznie, tak żeby było zyskowne.
albo, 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 albo służbą publiczną, tak?
Mhm,
Albo mamy, mamy oczywiście jednym z istotnych elementów jest to P S O, czyli, czyli służba, służba, zapewnienie połączeń lotniczych w ramach służby publicznej.
jasne. Mhm, mhm.
To jest jedno z wyzwań, tak.